Paldies, mister, kam tev to vajag?
Unboxing. Unboxing. My dad got this coin, silver coin. Thank you, Mr. Natachinko.
Hej. Cześć, z tej strony Pan Nacocito. 13 maja 2020 roku. Wracamy z rozpakowankiem. To już będzie 20 rozpakowanko. Jeżeli chodzi o gold-silver ratio, cena metalu papierowego, stosunek papierowego złota do papierowego srebra wynosi 109,9. Podobnie jak przy ostatnim odcinku, sprawdziłem też, jak wygląda kwestia stosunku fizycznego złota do fizycznego srebra na bazie dostępnych od ręki jednouncjowych monet w sklepie europeanmint.com. Tam gold-silver ratio fizyczne wynosi 79,9. To rozjechanie się ceny papierowego metalu z fizycznym, faktycznym metalem, no kontynuuje, nic się w tej kwestii nie zmienia. Dzisiaj mam do rozpakowania bardzo małą paczkę. Po rozpakowaniu paczki opowiem Wam też o Discordzie, którego założyłem. Discord, który mam nadzieję będzie miejscem dla widzów nie tylko mojego kanału, ale również innych kanałów na YouTube dotyczących inwestowania w metale szlachetne, srebro, złoto. I oczywiście dla wszystkich chętnych, zainteresowanych tematem, ale o tym na koniec po rozpakowaniu paczki powiemy sobie nieco, nieco więcej. Jeżeli chodzi o moją strategię na tą chwilę, postanowiłem dokonać zakupu kilku kilku monet. Z uwagi na to, że premie na monetach bulionowych wynoszą około 50%, skierowałem się ku monetom z wyższą premią, ku monetom, na których można w przyszłości zarobić. Można je po prostu sprzedać drożej, sflipować i kupić więcej uncji do stosu podstawowego monet bulionowych. Długo wstrzymywałem się, czekałem na zakupy. Myślałem, że krócej potrwa kwestia tej wysokiej premii, tego dużego narzutu na monetach bulionowych. Natomiast to się przedłuża. Ja, jak wiecie, bardzo lubię srebro i muszę kupować je co jakiś czas. Bardzo się za tym stęskniłem. Kolejne dwie paczki są w drodze. Na tą chwilę moim zdaniem można tylko na dwa sposoby inwestować w srebro. Pierwszy z nich to właśnie zakup jak najtańszego bulionu, ale tak jak mówię, ta premia jest dosyć duża. Drugi z nich to zakup monet z wyższą premią, o wyższej cenie za uncję, ale takich z potencjałem, które mają szansę wzrosnąć w przyszłości. Dzisiejsza paczka też raczej zalicza się do tych drugich monet, droższych w ujęciu za uncję. Mamy tutaj Australian Emu 2018, Australian Emu 2019 w wersji proof, co jest bardzo rzadkie, jeżeli chodzi o stakerów, szczególnie w Polsce.
Już mówię dlaczego, skąd decyzja o tym. Jeżeli chodzi o 2018 rok, to na pewno znacie już z tego kanału tą monetę. Jeżeli chodzi o rok 2019 w wersji proof, jeszcze jej nie otwieraliśmy, więc zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. W wersji BU, Brilliant Uncirculated, już też oglądaliśmy te monety. Do każdej z nich dołączony oczywiście certyfikat, wersję BU 30 tysięcy, a te oto tutaj wersję proof zaledwie 3000. Moneta numer 2516, 2516, a tutaj 57. Ok. Postanowiłem zakupić te dwie monety. Nie ukrywam, że przekonało mnie rozdanie srebra ostatnie, jakie mieliśmy. Te monety są bardzo, bardzo ładne. Ale ostatecznie zdecydowałem się je zakupić z uwagi na trwającą promocję na wyrobach menniczych. Jest to jeden z niewielu produktów, jakie możemy kupić tam od ręki. Jest wysyłka, a cena znacząco spadła, a mianowicie jeżeli chodzi o pierwszą monetę, pierwszego emu, to jest 199 zł 21 groszy za wersję BU, a za wersję proof jest tylko 220 zł, także ta różnica to jest około 20 zł za pierwszą monetę z serii rozpoczynającą serię emu. Jeżeli chodzi o drugą monetę z serii z 2019 roku, tutaj wersja BU to koszt 149 zł 56 groszy, a ta wersja proof lustrzana, którą trzymam właśnie w dłoni, to jest koszt 210 zł. Jeżeli kupimy zestaw, tak jak ja to zrobiłem, pierwsze emu i drugie emu, wtedy otrzymujemy jeszcze 10 zł zniżki. Zestaw kosztuje 420 zł. Wychodzi 210 zł za uncję srebra w wersji proof. Ok, mamy już monety bez kapsla. Powiem, dlaczego zdecydowałem się na zakup.
tych oto pięknych monet. Przede wszystkim emu, oczywiście cena. Przede wszystkim jest to kwestia ceny. Cena naprawdę moim zdaniem jak za monetę proof bardzo niska. Prędzej czy później wzrośnie moim zdaniem. Emu jest też jednym z dwóch zwierząt, które są w herbie Australii. Monety pochodzą z Perth Mint z Australii, więc przypuszczam, że emu, podobnie jak kangur, na dłużej zabawi w świecie srebrnych i złotych monet. A co za tym idzie, za rok, 2, 3 lata spodziewam się, że cena pierwszego oraz drugiego wydania z tej serii będzie tylko rosła. I oczywiście zamierzam zarobić na tej monecie i sprzedać ją, a następnie zakupić większą ilość monet jednouncjowych do stosu podstawowego. Jeśli się to uda, to jak już mówiłem wcześniej, w moim stosie przybędzie Krugerrandów. Na tą chwilę jeszcze ich nie ma. Mam środki. Po sprzedaży lwa czekam, aż cena Krugerrandów nieco spadnie. Jest też wiele obiekcji dotyczących kupowania monet proof w naszym kraju. Po prostu rynek srebra, złota, metali szlachetnych jest tutaj rynkiem młodym i raczej nie ma klientów na droższe produkty typu właśnie lustrzanki, proof, specjalne wydania. Natomiast znalazłem też na to sposób. Wydaje mi się, że spokojnie będzie można sprzedać te monety za granicą. Niemcy, Wielka Brytania to są rynki, które są w naszym zasięgu. Wystarczy wystawić aukcję na eBay. Więc liczę na sprzedaż za granicę tych monet. Oczywiście duża część osób powie, że monety, ich cena spadła, ponieważ nie ma chętnych na ich zakup. Możliwe, natomiast prędzej czy później znikną z rynku i wtedy wydaje mi się, że pojawi się dobry moment na to, żeby na nich zarobić. Oczywiście monetę, którą otrzymałem jako prezent, wersję jednouncjową, pierwszą edycję EMU zostawię u siebie. Dla porównania jeszcze na szybko pokażę tutaj wersję BU. Na rozdaniu srebra, które miało miejsce dwa rozpakowanka temu, mówiłem, że pierwsza moneta z serii kosztowała 330 zł, także ta różnica w cenie jest dosyć spora. Średnia cena zakupu 210 zł za uncję monety Proof. Jeśli ktoś byłby zainteresowany zakupem również takiego zestawu, to są one dostępne na wyrobach menniczych. 146 zestawów zostało w sklepie. Sprawdzałem to przed nagraniem tego filmu. Dwie dodatkowe uncje srebra wpadają do stosu. Mamy nadzieję, że przyniosą nam dużo, dużo więcej uncji srebra niż tylko dwie w stosie podstawowym w przyszłości. Ok, troszkę nudne to rozpakowanko, taki odgrzewany kotlet, flaki z olejem. Na początku pokazał się film z rozpakowanka tej właśnie monety. Podczas rozpakowanka okazało się, że również mamy tą monetę. Więc na koniec chciałem Wam jeszcze powiedzieć o Discordzie. Na Discordzie założyłem serwer Silver to the Moon. Do nazwy nie przywiązywałbym się, ponieważ mam nadzieję, że wspólnie wymyślimy lepszą nazwę. Natomiast jest to miejsce, które tworzę po namowie jednego z widzów, właściwie ojca tej młodej damy, która rozpakowywała emu przed moim filmem, który mieliście okazję obejrzeć. Za jego namową stworzyłem ten Discord. Były też inne osoby, które prosiły o stworzenie jakiegoś miejsca, w którym można byłoby budować społeczność, wymieniać się uwagami. Przede wszystkim, żeby było to miejsce, które będzie pomagało osobom, które dopiero zaczynają w metalach szlachetnych swoją przygodę. Padały propozycje Facebooka, różnych forów. Jeżeli chodzi o forum, to już forum jest jedno, więc zdecydowałem się na Discord. Jeżeli nie wiecie, co to jest Discord, to w pierwszej linii opisu pod tym filmem znajdziecie zaproszenie na Discord. Możecie pobrać aplikację, założyć konto. Będzie to miejsce wymiany poglądów, strategii, informacji o nowościach, związanym właśnie ze światem metali szlachetnych. Przede wszystkim chciałbym, żeby to była właśnie pomoc dla nowych osób, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę. Mam nadzieję, że wszyscy prowadzący kanały na YouTube dotyczące właśnie zakupu metali szlachetnych zdecydują się założyć konto, skorzystać z tego zaproszenia, pomóc mnie oraz społeczności rozwijać się jeszcze szybciej. Każda z osób będzie miała możliwość, już teraz ma możliwość zapraszania innych użytkowników na Discorda. Chciałbym, aby większość osób miała możliwość tworzenia kategorii, podkategorii na tym Discordzie. To, co jest ciekawego, jeżeli chodzi o Discord, to to, że można tam prowadzić rozmowy na kanałach głosowych. Jeszcze tego nie testowaliśmy, więc zapraszam wszystkich zainteresowanych jakby rozmową ze mną, czy rozmową na tematy związane ze srebrem, czy złotem na Discord w najbliższą sobotę po publikacji tego filmu o godzinie 19 będę tam czekał i mam nadzieję, że przez chwilę będziemy mogli sobie porozmawiać na interesujące Was tematy. Mam nadzieję, że będę mógł w czymś pomóc. Także serdecznie zapraszam wszystkich. Sobota 19. Tutaj mam też apel do wszystkich prowadzących kanały YouTube, aby pomogli w budowaniu tej społeczności, ponieważ nie chciałbym, żeby to była społeczność związana z moim kanałem, ale szersza społeczność osób inwestujących w metale szlachetne. Mam głęboką nadzieję, że wszystkie kanały, które dziś istnieją na YouTube, same założą jakby podstronę na Discordzie dotyczącą ich kanału i będą aktywnie pomagały w jego rozbudowie, w budowie tej społeczności. Dzisiaj to tyle. Dzięki.
Let's go.